Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie. A oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, a że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on odwrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Spróbujmy w miarę prawdziwie i uczciwie podejść do dzisiejszych słów Pana Jezusa i tak naprawdę, patrząc też w kontekście naszego dzisiejszego uwielbienia, czy prośby, <clears throat> bądź też modlitwy o uzdrowienie, aż się, że tak powiem, prosi, żeby skonfrontować się z taką podstawą, myślę, z dzisiejszych słów Pana Jezusa, mianowicie z tym pytaniem, które zadał Pan Jezus: za kogo mnie uważacie? Tak naprawdę jest to fundamentalne pytanie, jeśli chodzi o relację każdego z nas, czyli mnie osobiście, Jezusa Boga. Bo cóż tam dalej podchodzić <clears throat> pod różne inne odpowiedzi, czy tam to, co się dalej działo, kiedy Pan Jezus działał, bądź co ma działać w naszym życiu, jeżeli nie będzie uczciwej odpowiedzi, bądź przynajmniej świadomości, kto to jest ten Jezus dla mnie, jakiego ja Boga znam, w jakiego Boga wierzę, jak ta nasza relacja wygląda.
Jeżeli gdzieś tego sobie nie przepracujemy, no to nie ma się co okłamywać, jakichś tam nadzwyczajnych cudów nie będzie, bo być nie może. Bo prawdopodobnie gdzieś rozjechaliśmy się z tym prawdziwym Bogiem czy Jezusem, jaki jest, a być może w naszym życiu Go tak naprawdę nie ma, chociaż możemy różnie twierdzić. Dlatego pomyślałem, że tak naprawdę przez całe kazanie skupimy się na tym fundamentalnym pytaniu i tak naprawdę za wiele poza nie nie wyjdziemy, bo i wyjść nie możemy, bo to na tym po prostu trzeba budować. A więc warto zadać sobie pytanie, za kogo uważasz Jezusa, albo kim dla ciebie jest Jezus? Żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, trzeba by się skonfrontować z obrazem Boga, jaki mamy. Niby sprawa jest prosta, no Pan Bóg, wiadomo, wszystko może jest. No ale kiedy tak uczciwie zastanowimy się, to w jakiego Boga wierzysz? Może być kilka fałszywych obrazów Pana Boga, które niewątpliwie mają wpływ, czy miałyby wpływ na odpowiedź na pytanie, za kogo mnie uważacie, gdyby nam Pan Jezus takie zadał. Ja wypisałem, czy wymieniłem 10 takich fałszywych obrazów Pana Boga, które są niezwykle popularne, jak myślę, a które bardzo mocno koślawią naszą relację z Panem Bogiem i możemy zanosić setki, tysiące, dziesiątki tysięcy różnorakich westchnień. Oczywiście każda modlitwa jest wysłuchana. Tyle tylko, że kiedy mamy taki trochę patologiczny obraz Pana Boga i kiedy w nim trwamy, to owszem, Pan Bóg będzie chciał nam pomóc, tylko że my będziemy nie za bardzo chcieli prawdziwego Boga przyjąć. I tak możemy się w tym wszystkim zafiksować, że Bóg będzie obok, ale my będziemy wierzyć w innego Boga, nie w tego prawdziwego i nic nie wyjdzie z tej relacji, bo jej po prostu nie będzie. Pierwszym taką trudnością w patrzeniu na Pana Boga jest to, że niestety bardzo duży odsetek, jak myślę, a nawet chyba nie tylko ja, tych odsetek ludzi wierzących ma taki obraz Pana Boga, którego zawsze chcą doświadczać. To bardzo mocno widać w przypadku różnego rodzaju mniejszych bądź większych grup religijnych. Bóg musi być zawsze doświadczalny. Kiedy Go gdzieś nie doświadczam, nie ma tych jakichś nadzwyczajnych oznak, nie ma takiego super uczucia, to nie ma Pana Boga. Albo jeżeli Go dłużej nie doświadczam, to nie ma Pana Boga. Albo muszę mieć takiego Boga, trochę takiego pieszczotliwego misia. On zawsze muszę Go czuć. Musi być na moje trochę polecenia. I kiedy mi się coś nie zgadza z tym obrazem, to już są takie trudności, a w końcu się obrażę, że gdzieś widocznie ten Bóg jest jakiś taki, no nie wiem, nie lubi mnie, odszedł, chowa się, może go nie ma, bo go nie doświadczam.
To po prostu trzeba wysłać sobie pytanie, co jest, jak wygląda sprawa miłości i różnego rodzaju emocji w moim życiu, bo być może to ze mną jest kłopot i to wszystko przekładam na Pana Boga i chcę, żeby był takim właśnie zawsze spełniaczem moich zachcianek emocjonalnych. Ale czy taki jest Pan Bóg? Czy On jest tylko po to, żeby spełniać moje potrzeby emocjonalne? Chyba nie za bardzo. Może to być, myślę, niemała przeszkoda w budowaniu prawdziwej relacji z Panem Bogiem. Może On być blisko, ale ja chcę Go tylko, żeby takie były odczucia. To, co On, do czego mnie zaprasza, jak mnie chce prowadzić, to może być kompletnie nieważne. Ja chcę zaspokoić się emocjonalnie, muszę Go doświadczać. A kiedy nie, to mnie taki Bóg nie interesuje. Dalej myślę, że trudnością i problemem może być to, że możemy mieć obraz Pana Boga takiego nadopiekuńczego. Nieraz, albo nawet właściwsze byłoby powiedzieć, że słyszę, Pan Bóg ma dla mnie plan, On już tam wszystko zamyślił, wszystko jest pod kontrolą, to ja teraz nie muszę nic robić. On jest taki jak taka super opiekuńcza mamusia. Wszystko zrobi. Jakby się dało, to by nawet za mnie zjadł. Nic nie muszę robić, wszystko się zrobi. A kiedy nie robi, to nagle wielkie obrażenie się, no jak to miało być tak pięknie, tam mówią o cudach, a u mnie nic. Muszę się trudzić, muszę się męczyć. Co to za Pan Bóg? Miał wszystko spełniać, za mnie miał robić. Ale czy taki jest prawdziwy Bóg? Czy Bóg po to mnie stworzył, żeby mnie tak całe życie pieścić i za mnie wszystko robić, jakieś takie, nie wiem, małe stworzonko, które trzeba, nie wiem, rybki w akwarium ciągle karmić, bo się mnie wrzuci, to po prostu ich nie będzie. Myślę, że nie po to nam Pan Bóg dał wolną wolę, całkiem niezły intelekt, żeby wszystko za nas robić. A my czasem go sprowadzamy do takiej roli, że musi za mnie robić, bo on to wszystko już wymyślił, ja teraz tak się położę i będę czekał. A Pan Bóg może być obok mnie, zapraszać mnie do współtworzenia razem z Nim świata, tyle tylko, że ja chcę, żeby za mnie wszystko zrobił. I co? I relacji nie będzie. A więc znowu, za kogo mnie uważacie? By zapytał Pan Jezus. Bo niekoniecznie muszę być tym, który wszystko za ciebie zrobi. Dla, myślę, całkiem dużej grupy osób Pan Bóg może być takim wielkim nieobecnym. Gdzieś tam stworzył świat, nawet niedawno słyszałem takie stwierdzenie, wydaje się osoby całkiem, intelektualnie dobrze stojącej. No i twierdzi, że owszem, musiał ktoś stworzyć świat i na pewno to był Bóg. No i stworzył i gdzieś tam jest. Ale gdzie? On mi się nie wtrąca w życie, ja się nie wtrącam jemu, ja jestem tu, on jest tam. I tak fajnie sobie leci.
I w tym kontekście też warto zadać sobie pytanie, gdzie ten Pan Bóg jest? Za kogo ja go uważam? Czy on jest tu, czy jest tam? Jak to wygląda? Jakiego doświadczenie mam Boga? Dalej, przeszkodą może być to, że niestety wiele osób traktuje Pana Boga albo uważa na podstawie różnych doświadczeń z drugim człowiekiem jako takiego trochę złośliwca albo też tyrana. Stworzył jakieś tam prawa, stworzył świat, tak działa i jak tylko nie spełnię jakiejś tam obietnicy czy jakiegoś prawa, to zaraz mnie tam po uszach wychłoszczę i tyle z tego będzie. I dlatego, żeby mnie nie chłostał, muszę zasługiwać. Znaczy chcę coś, coś się powywracało w moim życiu, chcę coś uzyskać, no on jest złośliwy, to teraz muszę, jeżeli nie mniej, to bardziej poudawać pięknie wierzącego, odmówić ileś tam modlitw, wyregulujemy nasze rachunki, będzie fajnie, od tego momentu mogę liczyć na to, że coś dla mnie będzie robił. Ale czy taki jest prawdziwy Bóg? Myślę, że chyba też nie za bardzo. Wielu też może patrzeć na Pana Boga jako na takiego trochę samouwielbiającego się narcyza, który od nas cały czas oczekuje tego, że będziemy jakieś hołdy mu składać i na każdym kroku muszę go koniecznie widzieć, bo jak go nie zobaczę, to oj, zaraz będzie niedobrze. Ale czy Bóg jest taki, który mnie zniewala? Też to może być, myślę, niejednokrotnie problemem. Myślę, że nie jeden człowiek wierzący może patrzeć na Pana Boga jako na kogoś kapryśnego. A z drugiej strony inni będą go uważać za trochę taki piorunochron albo jakąś taką witaminkę. Ponieważ się pomodliłem, to teraz nic się nie może stać, bo ty mnie musisz pilnować. Odmówiłem sobie dzisiaj różaniec, to chociażbym jechał 480 na godzinę, to nie mogę się wywrócić, bo się pomodliłem. Musisz teraz zrobić tak, że się nie wywrócę. Albo byłem na rekolekcjach, czy byłam na rekolekcjach, to tak się muszę teraz naładować, tak musisz mi taką siłę dać, że będę latał przez pół roku, wszędzie mówił, że działasz cuda, a jak nie będziesz działał tych cudów, albo nie będę miał siły, czy nie miała siły, to coś tu jest nie tak. Sami zobaczcie, ile, jak albo inaczej, jak często tego typu postawy możemy obserwować w naszym życiu wspólnotowym, kiedy mamy kontakt z osobami, wydawałoby się często obcującymi z Panem Bogiem. I tych postaw jeszcze może być kilka innych. Pan Bóg może być też tak traktowany jako ten, który owszem kocha takich idealnych, ale nie do końca mnie i tak dalej. I tego typu postawy Oczywiście nie musimy we wszystkie w nie popadać, ale myślę, że niejednokrotnie słyszymy je gdzieś w naszym otoczeniu, a jeżeli słyszymy, to w większym bądź mniejszym stopniu możemy gdzieś tam im się poddawać. I to powoduje, że gdzieś sami sobie tak naprawdę, zwróćcie uwagę, Pana Boga tak naprawdę od siebie oddalamy. I warto, myślę, bardzo często stawiać sobie to pytanie, za kogo uważam Jezusa, albo kim dla mnie jest Jezus, albo jak ja widzę Jezusa, dlatego że jaki obraz Pana Boga mam, to w taki sposób Go traktuję i w taki sam sposób do Niego podchodzę. Jak widzę Go jako takiego, który zawsze strzeże prawa i się Go boję, to zawsze będę w jakiś sposób ściemniał w tym życiu duchowym, żeby tylko mu nie podpaść i gdzie tam będzie miejsce na prawdziwe otwarcie, miłość i przyjmowanie uzdrowienia. To chyba za bardzo nie pójdzie. <clears throat> Jeżeli bym go widział jako nadopiekuńczego, takiego słodkiego do przytulania misia, który zawsze się za mną zajmie, to też nie będę go traktował poważnie i to życie moje duchowe nie za bardzo będzie tam w ryzach, nie będzie za bardzo rozwoju, bo przecież zawsze gdzieś tam puszczę mu w końcu jakieś oczko, no weź, no przecież jesteś dobry, no nie obrażaj się. I jest fajnie, mogę robić co chcę. I znowu rozejdę się z Panem Bogiem. Jak widzicie, to pytanie, które stawia Pan Jezus, jest bardzo fundamentalne, bo od niego zależy, czy tak naprawdę otrzymamy to, po co przychodzimy. Bo możemy przychodzić po wiele różnych rzeczy i sami nie chcieć ich przyjąć, dlatego że po prostu gdzieś nie po drodze nam w tym świecie z Jezusem. Jak widzę Boga, tak Go traktuję. Dlatego warto sobie zadać to pytanie, jeszcze raz mówię, kim dla mnie jest, albo inaczej, jakiego Boga ja znam, jakiego Jezusa ja doświadczyłem bądź doświadczam. I po to mam to wiedzieć, aby gdy On zechce mnie wyprowadzać z tych moich ograniczeń, <clears throat> być może z różnych niewłaściwych Jego obrazów czy podejść, czy z różnego rodzaju skrzywdzeń życiowych, to po to mam wiedzieć, jak to u mnie wygląda, aby Mu pozwolić na to, żeby mnie z tego wyprowadził. Bo dopóki nie wiem tego i kurczowo się trzymam, to co z tego, że On mnie chce, jak to mówimy, we mnie zainicjować ten proces uzdrowienia, jak On będzie chciał, a ja będę trwał w zupełnie innym świecie i czego innego chciał. Wtedy za wiele z tego nie wyjdzie.
Zadaj więc sobie tak na serio to pytanie, kim dla ciebie jest Jezus, do jakiego Jezusa się modlisz. Mało tego, co czujesz, gdy słyszysz słowo Bóg albo Jezus? Z czym ci się to kojarzy? To już dużo ci podpowie, jak ta relacja z Nim wygląda. W czasie naszego dzisiejszego uwielbienia będziemy się starać właśnie pozwalać Panu Bogu, aby nam pokazywał siebie prawdziwego, albo inaczej, aby nas obdarzał łaską do tego, byśmy chcieli Go zobaczyć prawdziwego, przyjmować prawdziwego, po to, aby zobaczyć prawdę o sobie i żeby móc pozwolić Mu się po prostu ratować od nas samych. Bo bardzo często największym naszym wrogiem jesteśmy my sami. Nie świat, nie inni, tylko my sami. Bo my sami często lepiej wiemy, a później coś się stanie, to winni wszyscy. Bardzo my często sami psujemy sobie zdrowie, a potem winni wszyscy. Kiedy prawdziwie spoglądniemy na siebie, na otoczenie, to niewątpliwie nam Jezus pokaże, że dużo tych trudności dałoby się zlikwidować przez to, żebyśmy po prostu stanęli w prawdzie. A te, których nie będziemy potrafili zlikwidować, myślę, że bardzo chętnie się nimi zajmie. Bylebyśmy tylko chcieli zobaczyć prawdę, uznać tą prawdę, zauważyć nasz brak, poprosić Go o to, aby ten brak uzupełnił i nie bać się przyjmować. Bo z przyjmowaniem też może być niemały problem. Ale to może już na kolejne nasze uwielbienie czy spotkanie z Jezusem. Ponieważ jesteśmy istotami dość słabymi i małymi, to myślę, że małymi kroczkami warto przybliżać się do Pana Jezusa, tak aby jak najwięcej mógł z nami zdziałać i żebyśmy potrafili Go jak najprawdziwiej i jak najuczciwiej doświadczać, bo wtedy będziemy mogli innym mówić, że faktycznie On żyje i działa cuda, bo będą się działy w naszym życiu. Amen.